Siema, z tej strony Michael, a to jest kolejny odcinek z F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Przed nami kolejna runda w naszej karierze sezonu trzeciego. Jest to runda czwarta, czyli Grand Prix Chin.
It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position and Mitchell completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Hamilton, Daniel Ricciardo and Verstappen, Gasly, Perez, Russell and Daniil Kvyat, Vettel, Sainz, Lando Norris and Magnussen, Stroll, Giovinazzi, Esteban Ocon. They've taken a grid penalty, and Nicholas Latifi, De Vries and Alexander Albon picks up the last spot on the grid. Which of these talented drivers will come out on top today?
Będziemy startować z pierwszego rzędu, przed nami tylko Valtteri Bottas.
Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top ten finish.
Kwalifikacje były ciekawe, bo mieliśmy zmienne warunki, zaczynaliśmy na suchym, potem zaczęło padać. Także mieliśmy kilka niespodziewanych wyników, takich jak George Russell w Q trzy Haasem, no i Vettel, który się nie dostał do tego Q trzy. No i już bez przedłużania jedziemy. No start taki sobie, trochę odjechał nam Bottas, ale nie straciliśmy na szczęście żadnej pozycji. Myślę, że możemy sobie trochę pogadać o ostatnim wyścigu Formuły jeden, czyli Grand Prix Arabii Saudyjskiej. Zrobiło się już ciekawie w kwalifikacjach, każdy myślał, że Max Verstappen bezproblemowo zdobędzie pole position, ale odpadł już w Q dwa przez problemy techniczne, było coś tam z półosią. No i startował dopiero z piętnastej pozycji. Ale pole position nadal zostało w rękach Red Bulla, ponieważ wygrał tę kwalifikację Sergio Perez, czego w sumie można było się spodziewać. Drugi był Charles Leclerc, trzeci Fernando Alonso. No ale Leclerc miał karę dziesięciu pozycji na starcie ze względu na to, że używał już trzeciej elektroniki sterującej, sterującej z dwóch dostępnych w całym sezonie.
We've held position on lap one. That's not great, but it's not terrible. Stay focused.
Także jednak Fernando Alonso stanął w pierwszej linii razem ze Sergio Perezem. No i zapowiadało się naprawdę ciekawie, Max Verstappen z piętnastej pozycji, Leclerc z dwunastej, także mogliśmy oczekiwać przebijania się przez stawkę. I przejdźmy już do startu tego wyścigu.
We're approaching the pit window.
Fernando Alonso, świetny start, obejmuje prowadzenie, ale okazuje się, że ustawił się źle na polu startowym i dosyć szybko otrzymuje karę pięciu sekund.
You'll be on the mediums.
Leclerc miał fajny start, zyskał tam parę pozycji, Verstappen trochę mniej. Oscar Piastri problemy, urwane przednie skrzydło już na samym początku, zjeżdża do alei serwisowej na opony twarde. Lando Norris też zjechał, ale okrążenie później. Także kolejny wyścig dla McLarena fatalnie.
Okay, some information on Bottas. They're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
O dobra, wróćmy chwilę do nas, bo tutaj Bottas ma problemy techniczne teraz, więc będziemy do niego odrabiać. No i wracając do Arabii, no to po paru okrążeniach Sergio Perez wyprzedza, Alonso obejmuje prowadzenie. No i w sumie to jedziemy dalej, Leclerc się tam oczywiście z Verstappenem powoli przebijają. Później Ferrari udało się podciąć Strolla, dokładnie to Sainz podciął Kanadyjczyka. No ale po paru okrążeniach, po, po tych pit stopach właśnie, no to Stroll zatrzymuje swój samochód. No i zjechał w taki sposób, że moim zdaniem tam nie powinno być w ogóle żadnej neutralizacji, nawet V S C, ale sędziowie wypuścili safety cara, tłumacząc się tym, że, że nie wiedzieli, jaka jest sytuacja dokładnie, w stu procentach nie byli pewni.
We've got a lot of spare energy. Use your overtake button.
I to była bardzo dobra informacja dla Verstappena, tym bardziej, że Leclerc zjechał okrążenie czy tam dwa wcześniej na pit stop i po tych pit stopach pod samochodem bezpieczeństwa Verstappen wyjechał czwarty.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone. Check your M F D for a new strategy option.
I w tym czasie Alonso odbył tą karę pięciu sekund w pit stopie, do której jeszcze potem wrócimy na końcu. Restart w wykonaniu Sergio Pereza dobry, odjechał Alonso i reszcie stawki.
Okay, copy that.
Verstappen szybko się uporał właśnie z Alonso, a wcześniej jeszcze z Russellem. Ojej, ja teraz w Bottasa wjechałem, no powtórzymy to, nie będę mu niszczył wyścigu i sobie w sumie też. No i wracamy, mamy dwa Red Bulle na pierwszych dwóch pozycjach, no i w tym momencie myślałem sobie, że Verstappen zaraz po prostu dogoni Pereza i, i wygra ten wyścig, ale okazuje się, że mają bardzo podobne tempo, ścigają się na najszybsze okrążenia. A za nimi było w sumie spokojnie, bo tam jechał Alonso, potem para Mercedesów i para Ferrari. Po paru następnych okrążeniach odpada nam Alex Albon, problemy z hamulcami. No i potem zaczęła się zabójcza walka o P dziesięć między Magnussenem i Tsunodą. Jeszcze wcześniej tam Logan Sargeant próbował. No i w końcówce wyścigu jeszcze mieliśmy super walkę między McLarenami. Ostro było. Ostatecznie Oscar Piastri przyjechał przed Lando Norrisem i przyjechał też przed Loganem Sargeantem. No dobra, bo my teraz zabieramy się za Bottasa.
I obejmujemy prowadzenie w tym wyścigu.
Excellent work, very well done. Let's hold on to this now, first place.
Oj, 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 no Bottas tutaj zaczyna tracić kolejne pozycje.
Box, box, we're coming in this lap.
No i wróćmy jeszcze po raz ostatni już do Arabii. Wjeżdżamy na metę w kolejności Perez, Verstappen z najszybszym okrążeniem. No i na trzecim miejscu Alonso. No i po ceremonii na podium okazuje się, że Alonso otrzymuje dziesięć sekund kary. No mechanicy po prostu podczas odbywania tej kary pięciu sekund za wcześnie dotknęli bolid, za co jest kara dziesięć sekund.
We're leading our teammate by six point one seconds. They're on old softs. They're in tenth.
No i Alonso spada nam z podium.
The time last lap was a one minute thirty-three point two.
Także setne podium Alonso jeszcze nie teraz, ale myślę, że w tym sezonie na spokojnie osiągnie to. No ale kara, kara słuszna, no są zasady. Wielka szkoda, bo naprawdę gdyby dotknęli chwilę później ten bolid, to by za bardzo nic nie zmieniło. Ale ogromna szkoda, że sędziowie tak późno tą karę dali w ogóle, bo nie dość, że Russell nie miał okazji stanąć na podium, no to Alonso ma taki niesmak, no. Ogólnie podsumowując, wyścig był w miarę ciekawy, do momentu safety cara się działo naprawdę fajnie, dużo. Potem był taki właśnie moment po tym safety carze, że no jechaliśmy po prostu. Niby się tam Red Bulle trochę goniły, e, obydwoje kierowcy narzekali na jakieś problemy techniczne. No i w końcówce mieliśmy trochę walki o te P dziesięć na przykład, którą ostatecznie wygrał Magnussen, no i McLareny też fajnie walczyły.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
No niestety, zostaliśmy trochę zblokowani i wyjeżdża przed nami Hamilton.
Go, go, go.
Mam nadzieję, że uda go się szybko wyprzedzić.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
No teraz przeprowadziłem zamach na drugiego Mercedesa, no użyjemy powtórki oczywiście.
Było trochę ciepło, na szczęście wyratowałem.
Sebastian is in the pits.
Żółta flaga, zwalnia tam jakiś Red Bull, jest to Max Verstappen.
Okay, clear.
Ten atak był taki na granicy, ale i tak nam się nie udało.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Oczywiście nie zauważył nas Lewis.
No teraz było bardzo blisko, jeszcze tutaj spróbujemy się wcisnąć pod łokieć i jesteśmy przed Hamiltonem. Z lekkim kontaktem, ale wracamy na prowadzenie w tym wyścigu.
There's five laps of fuel remaining.
Jeszcze próbuje odzyskać pozycję Lewis, ale nie ma tak łatwo.
Gap to teammate behind is twelve point nine seconds.
Zaczynamy ostatnie okrążenie tego wyścigu.
This is your final lap, final lap of the race.
Ojoj, no tutaj jeszcze mieliśmy taki moment mały. No to mamy drugie zwycięstwo w tym sezonie, drugie z rzędu.
That's a race win and your second race win in a row. Fantastic job.
I obejmiemy prowadzenie w klasyfikacji generalnej kierowców. Zobaczymy, o ile punktów.
It's victory in Shanghai then, and what a victory it is after an incredible Grand Prix. Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
Well, I know it's a bit of a boring answer, but the truth is they simply had the best speed package on the day, and a driver who knows how to take advantage of that. It doesn't matter how much time you spend poring over the stats and planning strategies if you can't keep the pace, and our winner today showed they could do both.
Looking at the podium, you can see that red suit familiar to fans across the globe. A world-class win for a world-class team. Ferrari do it again. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. Mitchell takes over the lead of the Drivers' Championship. Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
It's got to be Lando Norris, hasn't it? Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
Let's move on to the constructors. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack.
sześć punktów, o tyle jesteśmy przed drugim Valtterim Bottasem.
Meanwhile, a strong weekend from Red Bull this time out, and they improve their position in the championship. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
A w konstruktorce nadal strata dziesięć punktów do Mercedesa. No i w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału. Zapraszam też do opisu i będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć.